Czy to jest też rzecz, która jest u Ozu bardzo często, czyli że te filmy tak nas przytulają, po czym precyzyjnie ściskają nas za serce?
Przynajmniej w tym późnym okresie to jest ten styl. I Ozu sam odpowiadał na te zarzuty, że robi ciągle ten sam film, że jest zainteresowany tą tematyką. Jeżeli malarz może malować jedną różę na wiele sposobów, to dlaczego on nie może robić wiele filmów, każdy w trochę inny sposób, o tym samym?
Jest pewna unikalność w tej codzienności, którą on prezentuje. Te codzienne doświadczenia, które dla nas mogą być zupełnie pospolite i wtórne, za każdym razem mają swoją unikalną duszę. To też powinno tak rzutować introspektywnie na to, jak my postrzegamy nasz codzienny dzień. Moje wyjście do sklepu nie jest twoim wyjściem do sklepu. W tej pozornej równi zupełnie pospolitych doświadczeń możemy mieć zupełnie unikalne dramaty. I to, że mierzymy się wszyscy z tym samym, nie znaczy, że mierzymy się w taki sam sposób.